Siema, tutaj Łukasz Wookie Woźniak.
I Przemek, Przemo, Przemek.
Witamy Was w kolejnym, aczkolwiek nietypowym odcinku kawy i planszówek.
Rozmówek. I witamy Was też na nowym kanale Rozmówki.
Hmm. Kawa, planszówki.
I pewnie zastanawiacie się, co jest nowego. Łukasz, powiedz, co jest nowe.
To wciąż ten sam kanał, wciąż yy, niestety lub niestety my.
Nie mówiłeś, co jest nowe. Nowe jest to, że to jest nowa nazwa kanału.
Tak, ale będziemy robić to samo. Mówić o grach, yy, mówić o grach, które lubimy, polecać Wam fajne gry według nas.
Ale nowe jest też studio.
Jesteśmy w nowym miejscu, ale wciąż będą yy, konkursy wtórne, skitelsy, yy, puszka losowych pytań.
Ale ja mam nową t-shirtkę też, koszulkę żółtą.
Więc trochę nowe, trochę stare, a dzisiaj tak naprawdę chcieliśmy to Wam powiedzieć, a w najbliższą sobotę, czyli jutro, kolejna kawa.
Moim zdaniem jest więcej nowego.
Na dzisiaj to tyle.
Do zobaczenia.
Hej.
Cześć.